Pojechał do zagranicy, zarobił tam na czarno dwieście tysięcy i wpłacił sobie to do banku. Bank doniósł na niego do urzędu skarbowego. Urząd skarbowy mu zablokował te pieniądze, zamroził i wezwał mojego znajomego do złożenia wyjaśnień, skąd ma. I on na protokół złożył takie zeznania, że sprzedał diabłu duszę za dwieście tysięcy złotych i diabeł mu to wypłacił gotówką, prawda? Urząd Skarbowy zażądał świadków, więc moja grupa specjalna mu znalazła świadków, prawda? Czterech, są zeznania w Urzędzie Skarbowym w Piasecznie takie, że czterech, czterech ludzi zeznaje, że było świadkami, jak diabeł przynosił, prawda, Kowalskiemu gotówkę. I zwróćcie Państwo uwagę, idiotyzm goni idiotyzm, prawda? Martwe prawo. Drugi z kolei, mój znajomy, który też z branży budowlanej, który zarabiał dużo w tak zwanej szarej strefie, wpłacił potem pieniądze do banku, bo potrzebował przelewy, przelewy porobić i, i y, też Urząd Skarbowy go dojechał. Skąd on miał trzysta tysięcy złotych, prawda? Zamrożono mu pieniądze, rodzina odcięta od pieniędzy, żona ma nie, żona, żona płacze, bo nie ma, nie ma z czego kupować rzeczy. Człowiek przychodzi do mnie, no ja mu na szczęście doradziłem. Doradziłem mu to, żeby w rozmowie z Urzędem Skarbowym powołał się na artykuł trzydziesty czwarty ustawy o Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Agencji Wywiadu. I ten artykuł mówi, że ktoś, kto dostaje pieniądze z funduszu operacyjnego, czyli jest kapusiem albo agentem, to tych pieniędzy nie musi rozliczać podatku, prawda? Jest taki artykuł. No to ja się pytam, po jaką cholerę wprowadza się ustawę, która zabrania y, wpłacać pieniędzy i wprowadza się takie kretyństwo, prawda? To tak jak mieliśmy kiedyś w Polsce terror maseczkowy, ustawę, która nam nakazywała nosić maseczki za czasów covidiozy i ona obowiązywała równolegle z ustawą stadionową, która zakazywała zakrywania twarzy podczas, podczas w miejscach publicznych. I jeszcze ta sławetna ustawa covidowa.